trzydzieści dwa, a teraz już trzydziesty trzeci będzie koncert. trzydzieści dwa dlatego, że dla nas był ważny, gdyż pierwszy raz było to koncert dla pulmonologii. Przed trzema laty orkiestra grała dla geriatrii, a dotychczas historia sprowadzała się tych trzydziestu prawie kilku koncertów dla dzieci. I słusznie, bo właściwie oni są najbardziej potrzebujący i właściwie ludzie od serca dają, to zawsze dadzą dla dzieci, leczenia dzieci. Natomiast w pewnym momencie okazało się, że może orkiestra również pomóc leczyć dorosłych. No i jesteśmy bardzo wdzięczni orkiestrze, że przypomniała sobie dzięki staraniom pulmonologów w Polsce tę grupę wzmocnić. No i a potrzeby są ogromne i duże i to w różnych szpitalach, w poradniach specjalistycznych, właściwie wszędzie tam orkiestra pokazała możliwości, czyli grała o sprzęt dla tych właśnie miejsc. Nam się udało, można powiedzieć rzeczywiście dzięki orkiestrze, wzbogacić się o piękny sprzęt, wart około półtora miliona, milion, półtora miliona złotych, który szpital nie tak łatwo by znalazł na to pieniądze. Oczywiście w ogromnym budżecie leczenia i opieki medycznej w Polsce nie jest to, powiedzmy, duża część, ale ta część, którą widzimy, która jest nam niezwykle potrzebna, którą często musimy ekstra jeszcze czekać. To jest urządzenie do nawigacji oskrzelowej. W diagnostyce guzków obwodowych, czyli to jest część diagnostyki choroby nowotworowej, bardzo istotne jest z, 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 rozpoznać, czy znaleźć tą zmianę, a dwa, znaleźć drogę dotarcia, żeby można było pobrać materiał na badania histologiczne, cytologiczne.